Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
Cześć, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Let's Play BioShock Infinite. Jak widzicie, jesteśmy tutaj z Elizabeth, która jest kurde przerażona, ale za chwilę jakoś temu zażegnamy. Jak się okazuje, zabawnie się okazuje, jesteśmy, o kurde, jesteśmy nie tylko fałszywym prorokiem, ale jesteśmy kurde, nie wiem, jakimś superbohaterem, znaczy superbohaterem, chodziło mi o to, że jesteśmy znanym bohaterem, kurde, Vox Populi, w każdym razie w tym wymiarze, który to otworzyła Ellie. I wychodzi na to, że wszyscy nas kochają, ja, ale oberwałeś, jeszcze żyjesz, oberwałaś, to jesteś ty, widzę po nogach. Ty umierasz, ty łapiesz elektrykę, jeszcze cię poczęstujemy moimi krukami. Dziękuję. O, ty też chcesz kruki, prawda? Nie chcesz. Czego do mnie strzelasz, dupku? Wow! Dzięki, że mnie podniosłaś, skarbie. Dobra, no to ja jestem Kaftann, wyglądacie Let's Play BioShock Infinite. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku i zacznę od tego, że okazało się, że jesteśmy bohaterem Vox Populi. Kurde, jak to działa, nie mam pojęcia, ale jesteśmy w tym wymiarze, w którym właśnie my jesteśmy takim, ja wiem, swego rodzaju, no nie wiem, nie powiem Johnem Lennonem, bo to bez sensu, ale jesteśmy bohaterem Vox Populi, dlatego, że byliśmy bohaterem stricte wojennym i właśnie dlatego patrzą na nas no jako właśnie na bohatera tej całej rewolucji, którą prowadzi Daisy Fitzroy, której jak na razie chyba odbiło, kurde, bo...
Daisy said she was coming here for Fink.
O, właśnie, okej.
We need to take that elevator up.
Mamy buciory. Wstęga potęga. Podczas jazdy wstęga zadajesz 30% obrażeń. A to takie trochę bez sensu.
Bet it leads to Fink's office.
Nie wiem, czy z tego skorzystam. Ale na pewno z soli skorzystam. Dobra, tu jest... O, tu się nie palę się do tego pomysłu. Ale do tego się palę. Wchodzimy. Pik. Co tam, Eli? Wszystko w porządku? Elizabeth? Tak, wiem, że... <gasps>
Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have Somehow realize what you gotta do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
Cześć, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Let's Play BioShock Infinite. Jak widzicie, jesteśmy tutaj z Elizabeth, która jest kurde przerażona, ale za chwilę jakoś temu zażegnamy. Jak się okazuje, zabawnie się okazuje, jesteśmy, o kurde, jesteśmy nie tylko fałszywym prorokiem, ale jesteśmy, kurde, nie wiem, jakimś superbohaterem, znaczy superbohaterem, chodziło mi o to.
We're purely innocents in this, then that's your prerogative, but
Mam odebrać? No dobrze, odbiorę. Na pewno? Odbieram. Hello?
Hello? Fink?
I saw you die, Booker. Saw it with my own eyes.
Fitzroy. Listen, I got you your guns. I'm here for my airship.
But my Booker DeWitt died for the Vox Populi. You either an imposter or a ghost. My Booker DeWitt was a hero to the cause, a story to tell your children. You just complicate the narrative.
Okej, chyba zginę. Znaczy, w sensie zginę, w sensie będą do mnie strzelać. Prawda? Oni będą do mnie strzelać. No dobra, to szykujemy kruki. No cześć. O, witaj. Czysto. Idź do fabryki, odzyskaj okręt pierwsza dama.
want to hold on to this?
O, dzięki. Dzięki, skarbie. A, pytacie skąd to mam. Zamieniłem na piszczał na to cudo, dlatego że aczkolwiek piszczał jest fajnym rewolwerem, to jest bardziej, znaczy ma, wiecie, większy zasięg, jeśli chodzi o obrażenia. Mówiąc zasięg, mam na myśli to, że jak sobie piznę to na środek, to wszyscy wokół dostaną. A taka broń tego typu bywa przydatna, zwłaszcza że my korzystamy w tym momencie i co to jest? Call of Cthulhu! Jej! <laughs> Okej. No to łykamy na zdrowie. Jezus Maria, trądzik. Trądzik 2.0. Mój Boże. Dobra, jakoś przez to przeszliśmy. No trudno, każdy musi młodziak. Tak, wiem, trzeba kliknąć prawy przycisk myszy. Co my tu mamy? Torba, torba z forsą, złota sztaba, srebrna sztaba, apteczka, banany.
Jabłko. Jezus Maria. Wiem, że może. O, Vox... Znaczy Voxofon.
Could you take a look at this lock?
Sure thing.
Odsłuchamy Voxofon?
These holes have shown me yet another wonder, though I've yet to see the application for it.
All done.
They illuminate a merger of machine and man that is somehow the lesser yet the greater of both parties.
What the fuck? Wyłącz się, szybko. Wyłącz się. Chcę wyłączyć, kurde, Voxofon.
The process seems to be irreversible.
What the fuck? Pogięło cię? Ugh. Tak, pogięło cię.
Kill the imposters. Burn their bodies when you're done.
Ty, suko, zginiesz. Korbacz. Lizzie, jedziemy.
On it!
Skarbie, gdzie jesteś? Tu jesteś, super. Łapcie. O, wow, cześć! Ty, zapalony, ciekawe, czy tobie to zaszkodzi szczególnie. Oh shit. No mnie to zaszkodzi szczególnie. Dzięki. Wata cukrowa lód, Jezu Chryste, jak się boję. A ciebie potraktuję moimi orzełkami, co ty na to? Hopla. Szczekacz. What the fuck? What the fuck? Dzięki i spadamy. Od ciebie to ja się chcę trzymać z daleka, zwłaszcza, że zaraz ginę. Walimy w serce. Szybko tutaj, tutaj, tutaj na to skaczemy. O Jezu, przecież on może to porazić, prawda? Cześć! Dobrej nocy. Wypad. Koniec bajki.
Oh shit! O, ja się stąd wynoszę. Mogę być i tutaj, wygląda bezpiecznie. Zaraz przyjdę. Złapmy zdrowie. A Jezu, Eli nam rzucała, no dobra. Okej, pyk i...
In case you need it.
Dzięki, skarbie.
Booker, catch!
Got it.
Umrzyj, draniu! Oh shit! Okej, umarłeś. O! Zadajesz 25% więcej obrażeń, mierząc przez przyrządy optyczne. O, 20% mniej bez przyrządów, ale snajpą gram, więc chyba powinno być ok. Jak to założyć? Okej, łatwiej przeprowadzić egzekucję wroga, zwiększyć zasięg wybuchu granatników, ładunków. Dobra, to wygląda najlepiej. Zabijaj, by żyć. Masz 60% szansy, żeby egzekucji zyska zdrowie. Nie. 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 To. What the fuck? No nie, no superancko. O to mnie interesuje. Enter. Czeknąłem Enter. No kuźwa. Enter. Dziękuję. Co mi to daje? Wrogowie podejmą się w walce wręcz przez 5 sekund. O, to nie. A mam coś innego tutaj w ogóle? No to ten, taki, o ten nie mam. Lizzie, gdzie jesteś, skarbie?
No. No, no, no!
Oh shit.
She's going to kill that child. Booker, we have to do something.
Kochanie, tylko co?
We have to act. We have to get in there.
Tylko jak? Gdzie?
Come on, Booker, we've got to get out of here. Boost me up.
O, dobrze. Wskakuj. Chociaż nie, zaraz. Nie, Lizzie, to zły pomysł.
Go to the window and distract Daisy. Go!
Przecież, kochanie, to będzie niby... O Jezu. O, rozproszmy ją.
Is this it? Is this your movement, Daisy?
This is what needs to be done. You see, the founders ain't nothing but weeds. Cut them down and they just grow back. If you want to get rid of the weed, you gotta pull it up from the root. It's the only way to be.
Uciekaj, młody. Oh shit.
Elizabeth.
I guess it runs in the family.
Lizzie. Nie, kochanie, nie mów tak. Pocieszmy cię.
Elizabeth. Whoa, whoa, hey, hey, easy.
Skarbie, spokojnie. Nie, nie, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie, nie, nie. Nie, o, nie, nie zostawiaj mnie tu. Lizzie, proszę cię. Bo strzelę. <laughs> Nie no, nie strzelę, ale skarbie, poczekaj. O.
Listen, I think you should talk to me. Elizabeth. What are you doing in there?
Cholera. Nie pozostaje nam nic innego, jak wyruszyć w podróż, tak? To śmigamy. O!
Elizabeth.
This is all they had.
Listen.
Ale wyglądasz bosko.
How do you do it?
How do I do what?
Forget. How do you wash away the things that you've done?
You don't. You just learn to live with it.
Czy ktoś poza mną się zauważył, że tłumaczenie jest złe? Tam nie było nieważne, tylko jak zapominasz.
So the moment of truth between us.
Jezu, Polacy.
New York or Paris?
Co to za muzyka? Oh, shit!
No, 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 no!
Shit.
O nie, latające...
Come on, we gotta find a way to make this thing go faster.
Oh, shit. Dobra, to klikamy tutaj. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej.
There's got to be some sort of throttle or accelerator or
A
Do you know what that looks
something.
może po prostu tego strzelę?
like?
W końcu to pojazd królowej.
Help me find it!
To powinno... Oh, shit! To powinno mieć jakieś działo albo... Oj, dobra. Nie, skarbie, trzymaj się, błagam cię, nie upadaj. Au.
That's not it.
Certainly is.
Isn't, isn't.
Is. Is.
Try again.
Hold on.
All right, here you are.
Gdzie jesteś, Eli? Gdzie jesteś?
Booker, you've got to stop them.
Czy to są... Czy oni grają? Jezu.
No, that's the E.
Booker, hurry.
No, that is certainly it.
Here.
No, it's not.
It is.
Czemu?
Isn't, isn't.
Is. Is.
Try again.
No, you try.
A no tak, bo muzyka może tego ptaka przyciągnąć, tak?
Stop it! Stop it!
Fine.
You don't know what you're doing!
Here you are. No, that is not it. Ha! There it is.
No, you've done it now. He's coming back. He's coming back.
The notes were correct.
The instrument was not.
One needs both to get his attention.
But if you know how to sing to him,
He will take you where you need to go.
Co to jest?
Who are you?
we are where we are needed.
And needed where we are.
So Comstock uses these songs. Are there others we can use?
A dlatego Songbird.
Something to keep the bird off our back?
Okej.
Perhaps you should ask the maestro himself.
So where is he?
Of course. Well, at least they left the piano.
Nie patrz tak na mnie, ślicznie wyglądasz swoją drogą. Naprawdę ładnie.
Booker. That's Comstock House. If we're gonna find him, we should start there.
Where are these people going?
Wherever the Vox Populi ain't.
Zapisywanie profilu ekstra. To nie zanosi się na nic przyjemnego.
I know you're there.
Co jest? Oh shit.
On it!
Łapć moje ptaszki. Oh shit. Pokaż się, przystojniaku. A wiesz co? Wrzucę ci tam niespodziankę. Łap.
Booker Salts!
Dzięki.
That's it.
Dobra, musimy tam wyfrunąć chyba. A, komara możemy stworzyć, dobra.
Here you go.
Sole. Ładny kapelusz. To działa kojąco. A. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Oh my god. Nie za twardy jesteś. Łap moje ptaszki. Nie łapiesz.
Okay, catch!
Thanks.
Where'd he run to?
Go ahead.
There!
Dobra, chcę ten drugi, przystojniak. Jest jeszcze jeden gość, który do mnie strzela. What the fuck? Aha, tam jesteście.
Take this!
Bottle salts!
Chyba pozamiatane. Owszem. Dobra. Teraz musimy poszukać amunicji i staffu, którą można się przydać. A generalnie przyda nam się w tym momencie wszystko. Do czego amunicja? Do pomiotu?
Lockpicks. Can always use more of them. Want to hold on to this? Take it.
Czemu nie? Dzięki. Ślicznie wyglądasz. Ja nie mówię tylko po to, żeby zdobyć amunicję. Chcę się podlizać. Okej, słabo stoimy z życiem. Miejmy nadzieję, że za chwilkę znajdziemy jakiś automat. No a tymczasem wchodzimy.
I'll see what I can do.
Tą broń jednak na coś zmienimy.
What is it about that song that brings in the bird?
It always has. When I was younger, I used to be excited when I heard it.
Excited.
He was all I had. He fed me, brought me books. He was my friend.
Friend.
Until I grew up. And I hated him because he was my warden. He's just Comstock's pet, isn't he? Just like me.
Nie mów tak.
All yours.
Dorwiemy Comstocka i będzie fajnie, zobaczysz. Wyrwiemy mu jaja i nakarmimy go. No wiecie. Hej, nie masz głowy. A nie masz jednak, tylko że zdeformowaną.
She was no better than Comstock, was she?
Once people get
Oj, nie, słucham, słucham.
but up, it ain't easy to settle it down again.
This is an art.
Kurde. Właśnie. Dobra, mamy automaty. Co my tu mamy? Apteczka. Sól. Amunicja do wyborowego. Do grzejnika. Chińska miotła woksów. Ja pierdzielę. To bym z chęcią podniósł. Granatnik. My korzystamy z ogniomiot i kartaczownicy, tak? Super. A tam są śmietnik. Mamy wasze banany. Tam jest przejście, tam jest przejście. Ja muszę iść tam. A my otworzymy tutaj, bo tu są wytrychy. Znaczy, tu jest miejsce, w którym możemy otworzyć wytrychami coś, więc pewnie będzie jakiś staw.
Can you get this open?
Looks simple enough.
Na przykład... Co to jest? Ty, może to jest to... Kurde, po co amunicję kupowałem? Jestem taki bezmyślny.
There you go.
Co to jest? Grzejnik. Fajne, ale zbyt długo przeładowuję. Nie podoba mi się. Mam snajperkę, mi wystarczy, żeby ściągać coś jednym strzałem. Co to jest? Esencja. O, zdrowie, pojemność tarczy, jednak zdrowie tym razem.
Feel better already.
Ciężko się biega na obcasach, co? <laughs> Okej. Idziemy tędy. Orzełek, fajnie, zawsze mile widziany. Portfel. Oh shit. Okej. Nie chcę otworzyć śmietnika, chciałem przeszukać tego kolesia.
Need money?
Dzięki, wow, rzucasz... Nie wiem, podrzuciłeś to chyba do góry, bo stałeś dość blisko. Pomarańcza.
This prophecy business. You don't think anyone can really see the future, do you?
I saw something once when I first got here. A dream. It was New York, but larger than any New York I ever saw. It was burning.
None of the prophet's magic is rubbing off on you.
Skarbie, otwierasz wyrwy do innych światów, już mnie nic nie zdziwi. To mi się przyda, prawda?
There you go.
O, Lincoln!
I'm out. Need these salts?
Z chęcią.
Okay, catch! That's all I've got.
A, dobra, on działa dla nas, okej. <laughs> Niech tam pójdzie i zamiata. O rany, ale jaja. A, to już nie. Już nie, rozmyślił się, dobra. Cześć i umrzyj. O, cześć. Chcesz to? W sensie nabój? <gasps> Jak tak można? Dobranoc. Oj, skarbie, wybacz, no. Wszyscy krzyczą, Booker, jesteś straszny, zły. Wszyscy wyskakują, by mnie zabić. To chyba jest jakiś argument za tym, prawda? Kurde, no. Wytrych. Orzeszki. Jem orzeszki, to chyba... Piszczał, piszczał. Dziękuję. Miło było. Ale chociaż kurde, no, czy piszczał, czy to...
Skarbie, piszczał czy granatnik, kartaczownica?
Point that somewhere else.
Dobrze. Rozumiem.
Can you open this?
Really? That little old lock. Ready.
Jednak skupimy się na byciu rewolwerowcem i snajperem, to bardziej ciekawe. Czy to jest wróg? Mogę go zabić? Cholera, nie mogę, a szkoda. Naturalnie będziemy musieli słuchać jakiejś ciekawej rady. Znaczy w sumie to ja ich lubię.
I just realized who those two are. They, well, at least she, invented the technology that allows the city to float.
Giant balloons.
Quantum particles, suspended in space-time at a fixed height.
So, not giant balloons?
But the thing is, Black Book said they disappeared several years ago.
A propos Giant Balloons. Wybaczcie.
I told you they'd come.
No, you didn't.
Right. I was going to tell you they'd come.
But you didn't.
But I don't.
Are you sure that's right?
Something tells me they're not exactly what they appear.
I was going to have told you they'd come?
No.
The subjunctive?
That's not the subjunctive.
I don't think the syntax has been invented yet.
It would have had to have been.
Had to have had been. That can't be right.
They seem to want to help.
They seem to be out of their minds.
Odd, isn't it?
What's odd?
The fact that we sometimes...
Finish each other's sentences?
Exactly.
It would be odder if we didn't.
How do you suppose they manage that?
I'll get back to you after I figure out the floating city bit.
No właśnie. Czego się boisz? Palec boli? Skarbie, chcesz buziaka? Wysiadka.
Come on.
Wysiadka.
Comstock House is up ahead.
Wysiadka. Ja z przykrością przyznam, że to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że czekacie na następny. Ja się odmeldowuję, a wy pamiętajcie, żeby zostawić po sobie komentarz i opinię. Naturalnie jest mile widziana za każdym razem. Tymczasem dziękuję wam bardzo. Byliście świetni, trzymacie się ciepło, do usłyszenia i na razie. <laughs>